Witam wszystkich. Dzisiaj zainspirowany w zasadzie kilkoma w sumie postami na grupach chciałem sobie dokonać takie pomiary, na ile pozwala moje stanowisko pomiarowe je dokonać. Dokonam je na, można powiedzieć, oryginalnym napięciu zasilającym podanym według instrukcji serwisowej, czyli 220 V. Do tego celu użyłem sobie pożyczonego z technikum autotransformatora, który właśnie na takie 220 V nastawiłem. Teraz włączyłem Radmora gdzieś tak mniej więcej minutę wcześniej, żeby mi się po prostu nagrzał. Przejdę na początku do skorygowania napięć zasilających, czyli linii 18 i 40 V. Pomierzę sobie napięcia zasilające stopnie końcowe mocy, w skrócie jakie napięcia idą na końcówkę mocy. Będzie się domierzyć, tak jakby ja to chcę zmierzyć na bezpieczniku w dodatniej gałęzi zasilania względem po prostu masy, czyli względem po prostu budy, szasi. I tak to będzie po prostu zrobione. Wysteruję wzmacniacz 1 kHz o maksymalnej amplitudzie, jaką wykrzesam z tegoż oto laptopa, bo generatorem audio jeszcze nie dysponuję aż takim dobrym. I tak, moc zostanie oddana do rezystorów, są to 4 ohmy 100 W. Wcześniej były w konfiguracji 2 razy po 8 ohm, teraz mam, tutaj mam 4 i tutaj mam 4, tak to jest zrobione. Wpięte są dwa kanały oscyloskopu, tam jest oscyloskop Hantek. I tutaj widzimy to, co się dzieje. Aktualnie się nic nie dzieje na ekranie, ponieważ nie jest podany żadny sygnał oraz nawet nie są załączone wyjścia głośnikowe. Dalej, pomiary będę wykonywać, nie będę ich wykonywać ani żółtym miernikiem, ani V640, ponieważ one i tak pokazują dobrze. Aczkolwiek będę dzisiaj wszystko mierzyć miernikiem takim tym Unite. Dokładnie model UT55, on ma tam True RMS i generalnie wszystko co potrzeba na dzisiaj. I nim właśnie będę wykonywać napięcia, wykonywać pomiar tych napięć właśnie i po prostu wyniki pomiarów tak jakby będą sprawdzane tym miernikiem, aczkolwiek może i wepnę sobie V640, którą jeszcze mam też tutaj drugi egzemplarz. Zobaczymy, jak będzie. Tutaj już mam autotransformator, tam jest nastawione w zasadzie 220 V. No i co? No i No i będziemy mierzyć za jakąś chwilę. Mi się jeszcze nagrzeje Radmor. Został włączony 23:30, jest 23:34. Dopiero sobie chodzi 4 minuty. Żeby test był w miarę rzetelny i żeby mi się spoczynki tak już ustabilizowały tak pełno, pełno, to test sobie zacznę równo o północy. Po prostu chcę mieć tak jakby dobrze, tak jakby można powiedzieć, rozgrzany sprzęt. Chociaż nie wiem, czy w konstrukcjach tranzystorowych, znaczy powinny się ustabilizować na pewno prądy spoczynkowe, natomiast wzmacniacz jest gotowy już tuż po odpaleniu w porównaniu do konstrukcji lampowych, na które trzeba poczekać, aż zaczną się rozżarzać katody. Więc tak to wygląda. Tutaj jeszcze w ogóle w tym Radmorze została do zrobienia jeszcze radiówka, albowiem coś szwankuje programator do ogarnięcia, są jeszcze do kupienia dwa stroiki oraz trzeba będzie wstawić koncentryka. W ogóle taki patencik na wstawienie koncentryka jest takie, że pomiędzy tymi dwoma jest impedancja 300 ohmów, natomiast ten albo ten, jeden z nich względem masy to jest po prostu 75, bo to jest tak jakby na połówce, na połowie, to jest tak jakby od połowy uzwojenia tamtej cewki obwodu wejściowego. Dokładnie wszystko widać na schemacie, który może się później pokażę. Tak więc tak to wygląda. Tak wygląda jeszcze raz stanowisko pomiarowe. Czyli wcześniej wspomniany przeze mnie autotransformator 220 V. No i tak. No i czekamy, aż się Radmor rozgrzeje. Zastanawiam się jeszcze, czy włączyć sobie chłodzenie na radiatorach, bo tutaj mam jeszcze wiatraczek i tam jest jeszcze wiatraczek. Ogółem to sztuczne obciążenie spełnia swoją funkcję, aczkolwiek wygląda strasznie prowizorycznie i powinno być do koniec końców zmienione na, znaczy po prostu ulepszone nieco, bo kostki elektryczne to jest totalne druciarstwo i włączanie w ten sposób sond też nie jest zbyt profesjonalne. Aczkolwiek zobaczymy, jak będzie. I tak, pierwsze pomiary, jakie zrobię, to zrobię sobie pomiar obciążenia, jakie dostaję wzmacniacz, czyli wypnę sobie tutaj od Radmora i zmierzę sobie po prostu, co widać pomiędzy tymi dwoma końcówkami. Czyli jaką ma rezystancję nasze obciążenie. Do tego celu sobie wezmę przyrządy pomiarowe, czyli krokodylki.
O, takie przewody. Cyk. Cyk. Sobie ustawimy na zakres 200 ohmów. Zaraz podepnę. Tu już mamy podpięte właśnie ten przewód. Sobie on idzie. I mamy 4 i 4, 4 i 3 ohma. Mniej więcej. Jeszcze sobie zmierzę drugą gałąź. A na drugim mamy tutaj 4 i 7. Oczywiście brana jest pod uwagę rezystancja nie samego rezystora, tylko jeszcze wszystkich tych przewodów oraz jeszcze tutaj tej złączki i w ogóle tych złączek, po prostu brana jest rezystancja wszystkiego, więc po prostu wychodzi tyle. To jest nawet normalne, że to będzie mieć też taką wartość. O, pomiar bezpośrednio przy kostkach wychodzi 4,2 ohma, czyli moim zdaniem 4,2, ale tam było wcześniej 4,7, więc tam było 4,7 i było 4,3, to przyjmijmy, że że tak jakby zaokrąglę to sobie w górę i po prostu weźmiemy, no to tam będzie 4,3, tam było 4,7, tu jest pokazane 4,2, to zróbmy tak 4, 4 właśnie i pół ohma. Żeby było, albo jeszcze, albo nie, zaokrąglę to do 5 ohmów. Będziemy mierzyć na właśnie rezystancji 5 ohmów. Zaokrąglimy sobie troszeczkę w dół nasze pomiary. Troszeczkę przesadziłem z tą północą <laughs> i w zasadzie poczekałem tak jak w każdych sprzętach, czy to pomiarowych, czy to różnych innych, żeby właśnie poczekać 15 minut. Więc w zasadzie można powiedzieć, że jest 47, a uruchomiłem go 30, czyli poczekałem 17 minut. Tutaj już widzimy, chwileczkę temu sobie właśnie zarzuciłem sinusa 1 kHz, tutaj mam pokazany 1 kHz. Ku woli sprostowania napięcia RMS. Jest tak, że to jest oscyloskop na USB. Tam chyba napięcie referencyjne jest rzędu 5 V i po prostu na sondzie 1 do 1 on nie zmierzy mi więcej niż 5 V. Więc chcąc wykonywać pomiary większych napięć, muszę po prostu dać sondy 1/10. Po prostu tutaj mam sondy 1/10. A żeby dowiedzieć, że to jest właśnie prawda, z tym przecinkiem tutaj 1/10, pokażę teraz miernik. On jest w sumie True RMS. Właśnie widać, to jest 11,01 V w RMS-ie na wyjściu głośnikowym kanału, czy to tego, czy to na tamtym też tak samo będzie. Czyli w zasadzie możemy sobie jeszcze zobaczyć dokładnie na oscyloskopie, jak sobie jeszcze spróbujemy jeszcze sobie zwiększyć napięcie nieco wejściowe.
Wysterować. No już to jest przester, widzimy, bo to już nam zabiera. Natomiast tutaj, nie, to jeszcze jest, kurde, coś jeszcze tutaj zabiera. O! No więc właśnie to 11, to 11,4, 11,1, a tutaj jest 11,1, czyli w zasadzie 11,1 jest jeden kanał. Teraz sobie jeszcze przepnę na drugi kanał i na drugim kanale mamy 10,68. Dobra. Więc na drugim kanale jest 10,68. Tutaj sobie jest. Teraz nie ma pomiaru niczego, natomiast tutaj właśnie tak to wygląda. Sinus, no takie jak na cyfrowym oscyloskopie, czyli coś tam sobie czasem dygnie, coś tam sobie ten. Żeby pokazać to w bardziej profesjonalny sposób, czyli na jakimś oscyloskopie trochę starszym, następny raz ogarnę sobie tego kabina małego, aczkolwiek tam jeszcze muszę przeczyścić sobie styki tutaj w podstawie czasu, bo <laughs> można powiedzieć, że gubi rachubę czasu czasami na niektórych podzakresach i po prostu mi nie pokazuje przebiegu albo pokazuje jakieś kompletne głupoty w porównaniu do tego, co w tym samym czasie przez trójnik BNC pokazuje mi Hantek. Czyli tak widzimy, to są pomiary właśnie przy 220 V napięcia zasilającego według instrukcji serwisowej. Widzimy, że mamy tutaj zaokrąglę to troszeczkę w dół. Tutaj mamy tak, że jest 11,1, 11,4, miernik pokazał 11,1, czyli przyjmujemy 11,1 albo 11, tak mniej więcej, takie wyszły pomiary. I teraz przełączę się na sieć zasilającą 230, na 230, docelowo chyba akurat w mojej sieci sobie jeszcze zaraz zmierzymy, jakie napięcie mam, ale chyba tam jest 240. Zmierzy miernik, albo nawet 240 z hakiem. Więc zobaczymy, czy to wpłynie nieco na nasze pomiary. Tutaj widzimy to. Widzimy jeszcze raz 11, 1, 11, 4 i na tym było 11, 1. Więc ta nierównomierność wzmocnienia wygląda i ze względu konstrukcyjnego, że wiadomo, nie jest to idealne, w sensie, bo rezystory mają i tak tolerancję 5% w tą i w tamtą, a to w sumie nawet tu nie jest chyba 5%. Więc wiadomo, że nie jest to zbudowane 1 do 1 tak samo oraz jeszcze potencjometr może mieć nieco rozbieżność, bo jest oryginalny, a nie jest nowa. W sumie nowy nawet też by nie trzymał aż takiej właśnie Takiej tak jakby równości między kanałami, a to widać ładnie właśnie na tym wspólnym wykresie. Na tym sinusie to jest tak, że zielony to jest jeden kanał, żółty to jest drugi kanał i właśnie tutaj no widać to, że żółty jest troszeczkę niżej, ma mniejszą amplitudę, natomiast zielony ma troszeczkę większą tą amplitudę. I tak to się prezentuje. Dobra, więc teraz przejście na 240 V, na normalną, zwykłą <laughs> krakowską sieć zasilania. Więc po prostu przepinamy z autotrafa do gniazdka. Czyli tak wyłączamy sobie tutaj, wyłączymy sobie selektor, wyłączamy sobie ten. Tutaj mamy pokazane 0. Wpiętego naszego Radmora w normalne zasilanie. Odłączone już jest od naszego autotransformatora. I tak. Dalej tak, włączamy sobie naszego Radmora. Dajemy sobie tak selektor. Jeszcze sobie będę musiał oscyloskop włączyć na nowo. Ok, oscyloskop dalej pracuje. Mamy załączone. I lecimy, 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 lecimy. I jeszcze troszeczkę, już nie można. A już troszeczkę mniej. Troszeczkę może więcej, nie, to już obcina. To już też troszeczkę obcina. Natomiast tu jeszcze jest sinusem, tutaj dół mu troszeczkę giba się. Natomiast góra jest ok, nie, też troszeczkę się giba, kurczę, troszeczkę niżej jakbyśmy zeszli. O, teraz o, ok, jest. 11,8, 12,3. Czyli... No nie, no tutaj już jest... Tak, tutaj. No, 12, 12 jest. Czyli jak tam było 11,1, a tu jest w zasadzie 12, 12,1, czyli różnica jest w zasadzie 1 V RMS. Jeszcze sobie wetnę oczywiście miernik, multimetr, który mi powie prawdę. No i już jest wpięte tutaj na wspólną masę i na tutaj do dodatniego bieguna głośnika, dodatniego bieguna wyjścia głośnikowego i mamy 12, 11. Czyli w zasadzie też nam się pokrywa to ze wskazaniami tego miernika wbudowanego w oscyloskop. Wskazanie tego to jest 12,2, 12,4, a na naszym mierniku jest 12, 12, 12.
Tak to wygląda. Więc jeszcze sobie zmierzę, nie zmierzyłem tego jeszcze na tym mierniku, znaczy na tym autotransformatorze, jakie były napięcia zasilające stopień końcowy mocy, bo to będzie też dość ważne. Więc to zaraz zrobię, ale na początku jeszcze sobie zrobię właśnie pomiar teraz, bo przy tych 240 V normalnie z sieci. Jeszcze przy okazji zobaczę, ile on, jak mam napięcie w sieci. Napięcie zasilające tutaj, jak jest ten przewód, który sobie idzie do mojego przedłużacza. No mamy 238 V. No, tutaj, a tutaj było tu 220, tak jak zakładała serwisówka, tutaj mamy już, no 240 będzie. Więc tak. I jeszcze teraz tak, pomiar napięć zasilania. Napięcie zasilające dodatnią połówkę 24,7 V. Tak, 24,7 V na sieci domowej. A jeszcze zobaczę sobie z autotrafa, ile było. No i z powrotem jestem na autotransformatorze i napięcie zasilania dodatnią gałąź 23 V. No, więc tak się to prezentuje. Radmor tutaj nie generuje żadnej mocy. Teraz nie jest wysterowany. Po prostu w stanie, jak jest włączony, to jest pomiar robiony. No i jest 20, tutaj 3 V. Więc po prostu tak to wygląda. Tak wyglądają pomiary. Nie robię pomiarów audio, czyli jakichś zniekształceń, czegoś takiego, ponieważ nie posiadam do tego aparatury dobrej aparatury, bo da się wykonać te pomiary za pomocą karty dźwiękowej, natomiast po prostu ten, nie wiem, na ile miarodajny jest ten wynik. Oczywiście pozwoli on w miarę jako tako określić sprawność danego wzmacniacza. No aczkolwiek są do tego po prostu dedykowane przyrządy nazwane miernikami zniekształceń nieliniowych. I tudzież to jest tak, że po prostu musiałby być komputer idealny, czyli na przykład komputer, w którego karta dźwiękowa ma, nie wiem, na przykład 100 dB dynamiki. Jak tak mierzyłem sobie w pętli mój komputer, to on ma jedynie 60 dB dynamiki, więc po prostu jeśli on sam ma 60, a to po prostu nie zmierzy nic wyżej, powyżej tamtych 60 po prostu decybeli. Po prostu więcej on nie pokaże, bo po prostu sam jego zakres jest po prostu za mały. To samo jest ze zniekształceniami. On też ma swoje i ma swoje na po prostu poziomie, są to setne części po przecinku, aczkolwiek no zawsze to coś ma, a taki miernik zniekształceń liniowych właśnie swoich w dany tor pomiarowy.